Jakiś czas temu prezentowaliśmy Państwu relację z pobytu młodych zapaśników z Niemiec w Raciborskiej Unii. Teraz to młodzież z Miejskiego Klubu Zapaśniczego pojechała do Singen. Od 30 sierpnia w niemieckim mieście Singen odbywała się polsko-niemiecka wymiana młodzieży. 18 zawodników z Miejskiego Klubu Zapaśniczego Unia Racibórz pojechało do zaprzyjaźnionego klubu, by integrować się i wspólnie trenować. Podczas intensywnych zajęć młodzi zapaśnicy mieli okazję trenować ramię w ramię, wymieniając się doświadczeniami i technikami. Wspólne treningi prowadzone przez trenerów z obu klubów pozwoliły uczestnikom podnieść swoje umiejętności i nauczyć się nowych strategii. Oprócz sesji treningowych program wymiany obejmował również sparingi, które były doskonałą okazją do sprawdzenia się w praktyce w duchu sportowej rywalizacji i fair play. Jednak wymiana nie ograniczała się wyłącznie do sportu. Młodzież uczestniczyła we wspólnych warsztatach integracyjnych, poznając historię i kulturę sąsiadów. Odbyły się także wycieczki krajoznawcze, które umożliwiły młodym zapaśnikom lepsze poznanie regionu oraz przełamanie barier językowych i kulturowych. Wymiana ta jest kolejnym dowodem na to, że sport jest uniwersalnym językiem, który potrafi jednoczyć i pokonywać różnice. Wzajemne poznanie, wspólne cele i rywalizacja w duchu przyjaźni są solidnym fundamentem dla przyszłej współpracy. Wymiana nie tylko promuje aktywny styl życia i zdrowe wartości, ale także kształtuje postawy otwartości, tolerancji i szacunku dla drugiego człowieka. Organizatorzy podkreślili, że tego typu inicjatywy są kluczowe dla budowania dobrosąsiedzkich relacji i stanowią inwestycję w przyszłość obu narodów.